Witam wszystkich hodowców na WG Warmia. Chciałem zademonstrować, ewentualnie pokazać trochę WG od środka, bo gołąbki są połapane, gołębnik jest pusty, przygotowany na przylot gołębi, bo nie wszyscy może uczestnicy te WG widzieli od środka, z zewnątrz tak oczywiście. O, tu jest jakiś, a uciekł nam przy koszowaniu gołąbek, nie chce wejść. Także zapraszam, rzucimy okiem szybko i <clears throat> będziemy ruszać. Tutaj mamy karma, trochę specyfików i idziemy go. Tak to wygląda. Jedzenie czeka. W miarę posprzątałem, udało się. I wszystkie boksy są podobnie. Ruszta trochę uchylone, bo jednak te upały było za gorąco w środku. Tu podobnie. <clears throat> Także wszystkie gołąbki są połapane. Tak szczerze to nie wiem ile dzisiaj, bo ja tylko naganiałem korytarzem, koledzy tam wkładali po 25 do klatki, nawet się nie spytałem, ile mniej więcej tych gołębi tam poszło, ale myślę, że tam ponad 600. O, to jest ostatni boks. Tak to wygląda. O, wczoraj sprzątałem, dzisiejszy kał pokażę po nocy. Także zaraz ruszamy na lot do Olsztynka. Powtarzamy, bo trochę długo ostatnio błądziły. Znaczy może nie błądziły, ale szukały. Kilka sztuk nawet zostało. Powiem, że dzwonił jeden hodowca z tego lotu z Olsztynka. Znalazł się o 19 w Rzeszowie. No, na południu. Kolegi Mirka Osowskiego. Tu jeszcze pokażę, kabina czeka. Gołąbki połapane. Tu jeszcze moich partnerów z grubsza rzucimy. To na razie tyle. Jadę. Dobry lot. Witam na WG Warmia.
Organizuję lot z Olsztynka, powtarzam i otwieram, bo gołąbki już mi jedna strona uciekła. Podjeżdżając, to jest reszta. Tutaj jest druga grupa, pokazuję, bo trochę tutaj są takie wyboje. O, jest po prostu jedna strona mi się otworzyła. Chciałem się przestawić, ale nie udało się. A jeszcze coś tutaj walczą. Teraz się próbują zbić się do kupy. Zobaczymy, czy dzisiaj będą też krążyć nad miastem Olsztynkiem, czy bardziej się zdecydują. Pogoda nie jest taka idealna, ale słońce widzę wychodzi. Nad Olsztynkiem pokażę, jest też ładne, czyste niebo. No, rozdzieliły się. Okej, niech sobie radzą. Dobry lot, pozdrawiam. Witam ponownie na WG Warmia. Pokazuję, że gołąbki dzisiaj mnie wyprzedziły. Przyszły całą chmarą, bo tak żona mi powiedziała, że widziała. To już takie widzę tutaj resztki, co siedzą na dachu. Zobaczymy, jak w środku futrują, bo słyszę. <clears throat> Chodź, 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 chodź. Proszę. Apetyt jest. To tyle. Nie będziemy tam dalej wchodzić, żeby nie rozpraszać. Chodź, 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 chodź. Także można powiedzieć, że podlot w miarę udany. Zobaczymy, jakie straty będą. Myślę, że chciałbym, żeby to wszystko wracało, ale to się nie da. Zawsze jakaś grupa musi odciąć i wtedy ma kłopoty z powrotem.
No dobrze, to tyle. Pozdrawiam, dobry lot. Do następnego lotu treningowego. Myślę, że to już będzie Lubawa. Pozdrawiam, dobry lot. Witam uczestników WG Warmia. Pokazuję popołudniowy <laughs> wypuszczenie właściwie po południu. To nie jest żaden oblot. Po locie treningowym mają wolne popołudnie, bez żadnych oblotów, które chcą, niech fruwają od siebie. Reszta, widzę, korzysta ze słońca. Wszystkie jeszcze nie wyszły. Większość siedzi w gołębniku. Pewnie im klimat bardziej sprzyja. Pewna grupa się tam poderwała. A są. Także to tyle. Dziękuję, pozdrawiam. Dobry lot.